No co? Czemu ja... What? Przez ścianę przeszedłem.
E, Syrena po prawej.
Ale ich, ale ich zabijemy.
Typ, typ.
Po prawej syrena była. Typ jest.
A to nie da się!
No, a tu się nie da, kurwa.
O, pomidor.
Pomidor.
Patrz, co to jest.
O nie, kurwa. Boż. No, pff.
Kurwa, wszystko kolorowe sobie wybierz.
Wszystko. O, what the fuck?
Jadu, alkoholu, żagle,
Wystrzeliło mnie, kurwa. Nie mogę się zatrzymać.
kanony.
Jak coś zatrzymać nie możesz.
No ja typowo robię klipaż.
Bez kitu leci. Piotr
La...
Kurwa.
po lewej leci na...
E, bo ktoś coś tu...
Wystrzeliło mnie.
Co tu pa- piecze?
Próbuję typa na razie z kanona wziąć. Eee, fuck, kurwa, w realu zacząłem skręcać. Nie, masz, kurwa, masz kurwa szczepionkę?
<laughs>
<laughs> What the fuck?
No co tu od... What?
Dwa statki odleciały. What the fuck?
No co tu od... What?
Dwa statki odleciały. Boż. Dałem radę, trafiłem Pieter.
Oh my god. Dobry.
What?
O! What? Clip it! Clip it!
Me.
Kurwa! <laughs> Detonator szkieletu.
<laughs> Detonator szkieletu.
Kurwa! No.
Lewo, prawo myszką.
A patrz na mnie.
Nie wiem, gdzie jesteś. No, zobacz sobie na stream. Czy jest tak samo?
No.
Znaczy, no, ja aż tak mocno nie robię tego, nie?
Dobra. Yeah!
<laughs>
Kurwa, kręcimy! <laughs> Ale dostał.
Jest Janusz, kurwy syn, a zablokowałem się, jebany szmaciarz. A.
Gościu, ale beknął.
No bo na broniach odznaczenia to ja praktycznie sam byłem. <laughs>
Weź się po jednym świetle może jeszcze. Weź się to najrzadsze.
Czemu Japon ma trzydzieści tysięcy obserwujących, znaczy, oje, na streamie?
Kurwa, Peter, zgasiłeś, what the fuck did you do? Ja pierdolę, <laughs> że to kurwa zgasił. Mówię, weź, a nie zgaś! Fuck! Boże, nie, nie wierzę, nie, nie mogę. Sorry, kurwa, po drodze byłeś.
Co jest? W plecy mi się wbił.
To ja, to ja, to ja, sorry, nie chciałem.
Po drodze byłeś, zajebista wymówka i...
<laughs>
Hej, jedzie razy tirem, nie? Jakiś Nikon ja pierdolnie, nie?
Sorry, sorry, po drodze.
Sorry, sorry, po drodze byłeś, ej.
Stałeś mi na drodze, nie chciałem.
Tiko skasowane, nie?
Przykro mi tak z całego serca.
Wyrównane z asfaltem.
<laughs>
I sorry, sorry, po drodze byłeś.
Sorry, sorry.
Czemu poszliśmy pod wodę?
Bo zacięło cię?
No ale kurwa, gadam, widzę streama. O, teraz.
Ich poprzesta?
O, teraz odlatuje gdzieś w powietrze w pizdu.
No znowu cię zacięło. Puść ten ster, jak odlegujecie.
Jaki ster u siebie jestem, kurwa, na przodzie statku.
U mnie jest na sterze.
Aha.
Minęliśmy właśnie typów.